Jak wprowadzać zmiany w firmie, od czego zacząć, jak podtrzymać ruch inspiracji, motywacji i przypływ kreatywności, aby wprowadzać konstruktywne zmiany. Jeżeli jesteś właścicielem firmy, to prawdopodobnie sterujesz całym okrętem firmy i może czasami się zastanawiasz, jak zainspirować ludzi do tego, żeby działać lepiej, żeby samemu przekonać samego siebie przede wszystkim, przygotować siebie do zmian. Dlatego dzisiejszy odcinek dedykujemy zmianom. Mówi się, że jedyną stałą w życiu jest zmiana, a jednak cały czas trzymamy się tego, co znane, stawiając opór przed zmianą. Zatrzymajmy się na chwilę nad tematem zmiany i zobaczmy, w jaki sposób możemy się przygotować, aby przeprowadzić ją w miarę skuteczny sposób. Jeżeli oglądałeś moje poprzednie odcinki, to prawdopodobnie zauważyłeś i dotarła do ciebie może ta informacja, że biologia potwierdza, że ludzkie ciało na poziomie komórkowym cały czas się zmienia. Te komórki są w nieustannym ruchu w każdej sekundzie, więc czy to nie oznacza, że ty też cały czas się zmieniasz? Dokładnie tak. A skoro ty cały czas się zmieniasz, czy nie zmieniają się też wszystkie rzeczy, z którymi masz styczność dookoła? One oczywiście też składają się z komórek, ale to ty zaczynasz wprowadzać tą zmianę, gdy masz z nią, z nimi interakcję. Firma lub usługa, którą świadczysz, może nie mieć fizycznej lub materialnej formy i może nam się wydawać, że nie ma, nie może się zmienić. A jednak każda nowa umowa, każdy nowy pracownik, klient, nowa metoda pracy, nowy preparat czy nowa maszyna, to wszystko jest zmianą. Możesz być ofiarą zmiany lub ją sam stymulować, a odpowiednie przygotowanie firmy, pracowników, a przede wszystkim siebie stanowi gwarancję sukcesu. Dzisiaj wejdziemy w kilka obszarów. Przygotuj siebie, czyli załóż swoją zbroję. W drugim przygotuj swoją firmę, czyli ustaw dookoła niej fortecę. W ostatnim kroku wejdziemy w stawianie małych kroków, czyli ciągłe tworzenie strategii. Jeżeli jesteś właścicielem firmy, to prawdopodobnie sterujesz całym okrętem. A jeżeli nie zadbasz o siebie i o swój dobrostan, w jaki sposób chcesz motywować i inspirować innych do zmian? Dopasowaną zbroją nazywam spektrum kompetencji, które pozwalają w konstruktywny sposób podejmować decyzje i stymulować zmiany lub je inicjować. Zbroja to dystans, asertywność i kreatywność. Gdy twoje działania pokazują, jak rośniesz w siłę, ludzie zaczną nagle za tobą podążać. Sam żyję przy motto: bądź zmianą, którą oczekujesz w świecie. Ale od czego zacząć i zainicjować ruch inspiracji? Wyznacz sobie czas w kalendarzu na nic nie robienie. Rozmyślaj. W kolejnym kroku przelej przypływ inspiracji i myśli na czystą kartkę papieru. Trzecim i ostatnim zadbaj o ruch i odpoczynek. To proste metody, które pozwalają tobie na oczyszczenie umysłu i Szerszy punkt widzenia. Im lepiej zadbasz o swój dobrostan i przestrzeń do kreowania pomysłów, tym bardziej twoja zbroja będzie odporna na zewnętrzne strzały. Wtedy staniesz się silniejszy i godny naśladowania. Mój cel jest prosty. Uprościć twoje życie. A życie to ciągłe zmiany. Zwiększam efektywność zespołową przez skuteczne zarządzanie zadaniami, zespołem i klientami. Pomogę Ci zatrzymać wypełnianie dolnej części klepsydry zadaniami, które nie przynoszą wyników. Wypełnij formularz w linku poniżej, a ja napiszę do Ciebie. Gdy już jesteś silny i pełen pomysłów, czas na kolejny ruch. Wzmocnienie fortecy. Na tym etapie nie chodzi o przeprowadzenie skomplikowanej bitwy, lecz o zaszczepienie kultury pracy i myślenia o problemach i ich rozwiązywaniu. Zacznij od komunikacji z zespołem. Zbierz odpowiednie osoby i stwórz przestrzeń do kreowania pomysłów i dzielenia się nimi. Na początku jedno spotkanie raz na dwa tygodnie wystarczy. Stwórz agendę spotkania, poinformuj załogę, stwórz przestrzeń i pozwól na przygotowanie się. Na spotkaniu prowadź stanowczo, pozwól na wypowiedzenie się, zadawaj pytania, bądź dociekliwy i ciekawy. W ten sposób pobudzasz do myślenia i, i wzbudzasz zaufanie. Swobodna przestrzeń tworzy pozytywne skojarzenia i chęć do kreowania pomysłów, a twoi pracownicy mogą podać najlepsze rozwiązania na problemy, które istnieją na ich poziomie pracy. Powtarzanie tego procesu pozwoli na podtrzymanie motywacji i inspiracji i chęć do myślenia o problemach i ich rozwiązywaniu, tak samo jak chęć do testowania ich w praktyce. Teraz to twoi pracownicy wprowadzają zmianę. Ty nie musisz ich do niczego przekonywać. Gdy już zadbałeś o swój własny mental i zainicjowałeś zmianę w firmie lub zaszczepiłeś tę kulturę, tą kulturę myślenia o drobnych usprawnieniach, czas na ostatni krok, czyli tworzenie strategii. Gdy już określisz, co jest do zmiany, pamiętaj, żeby nie robić wszystkiego naraz. Stwórz odpowiedni plan działania. Pomyśl sobie, jak ty byś się czuł, gdybyś musiał wprowadzić cztery nowe nawyki do porannej rutyny. Na początku spoko, ale po tygodniu czułbyś się wyczerpany, bez chęci do podtrzymywania i do podtrzymanej pracy. Tak samo jest z wprowadzaniem zmian. Zacznij od jednej drobnej zmiany. Ewolucja ma większą siłę niż rewolucja. Dlatego zacznij od drobnych zmian. Jedna rzecz naraz. Zbuduj ruch ciągłego osiągania sukcesów i stawiania małych kroków. Dzięki, że byłeś tutaj ze mną do końca. Do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!